Siemaneczko widzowie, z tej strony Flux, a w tym filmie ocenię sobie myszkę spcgir, nie plus, tylko tą taką zwykłą, bo ogólnie jest to myszka, którą już mam trochę czasu. Może ona nie jest jakaś bardzo stara, ale już jednak trochę ją mam. A więc jeżeli film wam się spodoba, to wy koniecznie zostawcie łapę do góry, suba na kanale, ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Bo serio, wierzcie mi, że ta myszka jest bardzo popularna. No i dobra, ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Dobra, wchodzimy sobie na czwórki, bo w czwórkach to mogę tylko praktycznie wam pokazać. Okej, sobie F11 już odkliknę, dobra. Ogólnie na początku zacznijmy o wygląd tej myszki, bo wielu osobom nie zależy na myszce samej sobie, tylko na wyglądzie, no co nie? Wygląd wygląda według mnie bardzo ładnie, jeżeli no nie wiecie, jak ona wygląda, ale sądzę, że raczej wiecie, ale jeżeli nie, to sobie wyszukajcie spcgir. Ma ona takie dziurki na sobie, co jest bardzo fajne, przez to jest bardziej lekka. Te dziurki ma mniej więcej do kursora, bo te dziurki dosięgają, są po prostu wysokie. Widać, co jest w środku i to mi się też bardzo podoba, że jakby rozumiem, co tu może być. A więc także mega spoczko. A więc dobra, no to w takim razie praktycznie to z wyglądu tyle. O, i to, albo nie, jednak to nie tyle, bo jeszcze sobie możemy omówić to. Jakie są jej kolory? Kolory takie oryginalne to są głównie biały kolor. Białym jest ona jakby no najładniejsza, ale mam tutaj na myśli, czy są też inne kolory. Jest też czarny, akurat ja mam czarny. Może w następnym filmie coś zrobię z kamerką, taką oczywiście nie z twarzą, tylko po prostu zmienię klawiaturę i myszkę. Tutaj sobie też zobaczycie, jak ja na tym gram. Ale kontynuując, jest to według mnie jednak dobra myszka, jeżeli chodzi o wygląd. Bo wygląd jest taka idealna. Fajne jest to, że jak się ona będzie kleiła, to ma coś takiego, taki materiał specjalny, dzięki którego będzie jakby no dało się to łatwo, po prostu będzie tak samo powoli znikało, więc o to się nie macie co przejmować. No a więc dobra. Teraz przechodzi do następnej rzeczy, czy jest ona wygodna w dotyku. W dotyku według mnie jest strasznie wygodna. Tutaj nie powinni nic innego dodawać. Jedyne, co by tu mogli dodać, to zmienianie CPS-ów, bo serio ma na mega mocną czułość. Ale taką jak się ustawi sobie małą czułość, to jednak nie jest to jakiś nie wiadomo jakie mocne.
Czy dobrze na tym się robi bridge'a, bo to jest też mega ważne. Bridge'a się na tym mega dobrze robi. Nie trzeba tak uderzać myszki, tylko wystarczy sobie tak przytrzymujesz i tobie to samo już leci. Myszka do drag clicka jest idealna według mnie. Jeżeli macie jakieś inne zdanie na ten temat, to podzielcie się z tym w komentarzach. No a więc okej, jeżeli chodzi o klepę, czyli o bicie, mam tutaj na myśli to, to jest ona w tym nie jest jakoś mega dobra. Mam tutaj na myśli to, że jakby słabo się w niej bije, bo daje ona bardzo mało HP, jest ona lekka i przez to, że jest lekka właśnie, to po prostu trochę słabiej się na niej funkcjonuje, ale jeżeli chodzi o strzelanie z Fireballa czy coś takiego, to ona według mnie jest ona do tego idealna. A więc dobra. A więc robi się na niej dobrze teraz TNT Jumpa, bo może to nie jest za bardzo związane z myszką, ale kurde, jakaś osoba mi podjeżdża. Ogólnie, jeżeli chodzi o klepę jakąkolwiek, to jak już mówiłem, nie jest ona w tym najlepsza. Da się od niej mega łatwo wiele rzeczy wziąć. Jakby oderwać jakieś tam guziki, coś takiego. No a więc w tym to jest mega prosto ogólnie. Tutaj to nie ma o czym mówić. Widzicie, w klepie jestem teraz słaby ogólnie. A więc nie jakoś fajnie. Kurde, nie mogę nikogo tutaj zabić. No, w klepie, jak słyszycie, ma też straszny głos. Strasznie to dobrze słychać. Jakby ten dźwięk i to całe w ogóle. Czasami przez nią zacina, bo zadaje strasznie dużo tego zasięgu tutaj. Więc troszeczkę słabo, jeżeli o to chodzi. No a więc tak, dobra. Jeżeli chodzi o kursor sam w sobie, to jest on strasznie wygodny. A teraz przechodźmy do tego, ile ma CPS-ów. Tutaj będziecie mogli się strasznie zdziwić, ale wyobraźcie sobie, że ta oto myszka ma aż 100 CPS-ów. Zgadza się. Jest to według mnie mega dziwne, bo to pewnie jak wiele osób z was wie, to strasznie dużo. Też fajnie się w niej tak jakby ślizga.
CPS-ów to maksymalnie się robi, jak już mówiłem, około 100, może 150, jak się strasznie przykładasz. Taśmy do niej się niepotrzebnie według mnie przyczepia, bo gdzie ją przyczepicie, to będzie mega słabo, a więc jeżeli o to chodzi, to nie jest mega dobrze, więc nie jest dobrze. No dobra, no i co tu jeszcze można sobie zadać? Praktycznie to, że te rzeczy, o których wam teraz mówiłem, to już jest wszystko, ale to nie jest koniec odcinka, spokojnie. Ogólnie fajnie też się kładzie w niej rzeczy, co nie? I długo na przetrwa. Jak taką rzucicie z jakąś półki, to nas się nawet nie zarysuje. Jeżeli się zarysuje, to nam się można sobie do tego dokupić taką specjalną chusteczkę, dzięki której będziecie mogli to sobie ładnie wytrzeć. A więc mega spoko. No więc tak. Okej, jeszcze kontynuując, mamy tutaj... Czekajcie, co my tutaj jeszcze mamy? Takiego, co by mogło być dobre do skomentowania. No, o, jeszcze podświetlanie. No, podświetlanie da się zmieniać. Niestety wy teraz tego no nie widzicie, ale ja teraz sobie to zmieniam podświetlanie. Może to usłyszycie. Jeżeli tu usłyszeliście, to właśnie było te zmienianie koloru i podświetlania. Także mega spoczko, tylko kurde, ustawiam sobie na mój ulubiony motyw. Dobra, nieważne już. Zresztą będę miał taki... O, działa mój motyw. Świetnie, dobra. Teraz sobie bierzemy to. Ogólnie w czym jest ona jeszcze dobra? Jest ona dobrze, jeżeli chodzi o CPS-y. Lecz słabe jest to, że czasami się samo ustawia, wyobraźcie sobie. Jak to się nazywa? Czasami samo się ustawia jakby czułość. Teraz mam maksymalną. Właśnie teraz to chciałem powiedzieć, bo mi się właśnie zmieniła. Więc ogólnie słabo. Z tym mega. Tak strasznie. Ale no trudno. To może być, bo sobie tak w każdej chwili można tu ustawić takie, jakie będziecie chcieli. Okej. Kurde, zabił mnie. No dobra, no to w takim razie to chyba tyle, jeżeli chodzi z tych.